Szanowni Państwo, ja bym chciał odnieść się do słów pana senatora. Pan senator wskazał tutaj konkretne liczby, a mianowicie, że powiat, szpital w poprzedniej kadencji uzyskał prawie 40 milionów złotych środków zewnętrznych. Chciałbym Państwu zaznaczyć, że my jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Powiatu kilka dni temu zwróciliśmy się do zarządu powiatu, jak i do pana dyrektora, abyśmy dostali informację, jak wygląda sytuacja finansowa. Wszyscy tutaj wiemy, że dyrekcja za zgodą zarządu powiatu zaciągnęła kredyt 25-milionowy na, jak to określili, ustabilizowanie sytuacji w szpitalu. Ostatnio dostaliśmy odpowiedź na to pismo, jednak w naszym mniemaniu odpowiedź na to pismo była dość lakoniczna i tej odpowiedzi konkretnej nie uzyskaliśmy. Chciałbym jeszcze Państwu tutaj wskazać, że na początku kadencji, kiedy obecny pan dyrektor został zatrudniony, nawet pochwalił działania poprzednich rządzących w powiecie sokołowskim, jeżeli chodzi o doposażenie naszego szpitala, więc tutaj plus, że jednak zostało to dostrzeżone, że w poprzedniej kadencji te jednak inwestycje w sprzęt w szpitalu zostały poczynione znaczne, jak i w rozbudowę. Jednak chciałbym Państwu zaznaczyć, że w odpowiedzi, którą otrzymaliśmy wczoraj, zarząd powiatu, jak i pan starosta powołują się na dokument, który nazywa się Studium Wykonalności i chciałbym Państwu zacytować jedno zdanie z tego dokumentu. Już Państwu cytuję. Mając na uwadze, iż podmiot działa w formule społecznego publicznego zakładu leczniczego, wpływa to na ograniczone możliwości pozyskiwania zewnętrznych środków finansowych. Formuła spółki umożliwiłaby podmiotowi np. ubieganie się o środki z pożyczki miejskiej. Nasze pytanie brzmi, co znaczy formuła spółki? Kto będzie właścicielem tej spółki? Czy ta spółka zostanie dalej w rękach powiatu, czy może zostaną dopuszczone inne podmioty, może jakieś podmioty prywatne? To jest nasze kolejne pytanie. Chciałbym również dodać, że ten dokument kosztował około 50 tysięcy złotych. Także na obecną chwilę tak wygląda dbanie o finanse powiatu sokołowskiego.
Ale ja jeszcze mogę dodać, to nie jest prawda, bo jeżeli w poprzedniej kadencji udało się uzyskać takie ilości środków zewnętrznych przy tej formule własności, jaka jest, więc nie wiem, jaka procedura tutaj w tej chwili ma być, żeby zmienić formułę własności naszego szpitala. Może, proszę Państwa, no to widzimy w tej chwili w całym kraju, czy idziemy w stronę prywatyzacji, bo to myślę, że jest bardzo niepokojącą sytuacją, która może się zdarzyć także, jeżeli popatrzymy na nasz sokołowski szpital.